Become super tough right now, and this bike has to be super tough and super rough on those uh, cross-country tracks. Uh, what's changed here? Oto nowość na rok dwa tysiące siedemnasty. Jeszcze nie ma informacji na stronie Cannondale'a na temat tego roweru i jestem bardzo szczęśliwy, że mogę Wam go zaprezentować. To jest C A D Optimo. Cannondale C A D Optimo, wyścigowy rower szosowy dla osób początkujących w fajnych cenach, czyli C A D osiem już nie ma, teraz będzie C A D Optimo. Zastanawiałem się, czy nie będzie czasami C A D dziewięć po ósemce albo dziesiątki. Jednak Cannondale stwierdził, że dwunastka pozostaje dwunastką, a ósemka teraz będzie Cannondale'em Optimo. Co się tutaj zmienia? Zmienia się sporo rzeczy, ponieważ <laughs> mamy rower, który kiedyś był, należał do, do tej grupy Elite Road, na stronie Cannondale'a można było tak przeczytać, z nieco ym, wyższą główką ramy, czyli trochę bardziej komfortową pozycją, ale mniej komfortową niż na Synapsie, który tam y, stoi. Natomiast ym, teraz geometria C A D Optimo, czyli najniższego modelu, jest identyczna jak maszyn wyścigowych, co jest świetne. Początkujący kolarze, którzy chcą trenować, którzy chcą trenować, chcą się zacząć ścigać, będą mieli możliwość poczuć, jak się jeździ na rowerze o geometrii wyścigowej. Oczywiście mamy tutaj podkładki, więc można sobie też tę wysokość regulować. Zresztą w C A D dwanaście też mamy podkładki. W każdym razie, uwaga, geometria jest taka sama. Pięknie. Mamy trochę tutaj ładnego mechanicznego formowania. Mechanicznie formowana ta główna rura tutaj rozszerza się w stronę główki ramy, dając bardzo sztywne, fajne połączenie. I uwaga, nie ma B B trzydzieści w C A D Optimo, mamy system B S A, tutaj korba Gossamera F S A w systemie Mega Exo oraz zewnętrznie prowadzone linki, co uważam jest dwiema cechami bardzo przy-, przyjaznymi, zwłaszcza początkującym użytkownikom. Sami wymienicie sobie bez najmniejszego problemu wkład suportu. Z B B trzydzieści jest troszeczkę trudniej, tam, tam trzeba być dokładnym. Oczywiście tu też jest potrzebny klucz, tam są potrzebne narzędzia. Natomiast z, z tym systemem jest dużo łatwiej. Dużo łatwiej będzie też Wam dobrać korbę do roweru, więc to jest świetna sprawa. Natomiast zewnętrzne prowadzenie liniek jest dużo łatwiejsze w obsłudze. Początkujący kolarze przecież nie mają własnego mechanika, będą często serwisować rower samemu, stąd ta opcja jest tutaj piękna. Mamy system Speed Safe, czyli mamy tą Thin Line Technology, mamy cień, cieniutkie rureczki górne tylnego trójkąta, one się będą troszeczkę poddawały. Kształt dolnych rurek jest niemalże identyczny jak w C A D dwanaście, więc wygląda to świetnie. I uwaga, bardzo dobra wiadomość, ten rower też będzie dostępny z hamulcami tarczowymi. Piękna sprawa, bardzo się cieszę, że mogłem Wam przedstawić Cannondale'a C A D Optimo.